I ją, ją y, wziąć. Na razie. No i dobra, mamy buteleczkę. Pokażę Wam. To ta sama. I ją wrzucamy, tak, do szkła, a folię do plastiku. No i na dzisiaj to by było na tyle. Słuchajcie, jeszcze Wam tylko powiem, że mieszkam teraz w dzielnicy, w której jest tyle butelek, że teraz już nie będę miała problemu. No chyba że spadnie znowu taki śnieg i zamarznie, no to będzie trudno je znaleźć, trudniej. No ale może zapamiętam, gdzie, gdzie jakieś leżą, <laughs> bo po prostu tu jest masakra. Niestety, yy, to znaczy ja w tej samej właśnie dzielnicy mieszkam, źle powiedziałam, ale w, po prostu w rejonie tej dzielnicy innej i jest masakra. Tutaj jest po prostu chyba najgorzej w całym moim mieście <clears throat> Łodzi, niestety. No ale może to tak ma być, żebym ja miała co robić. Na razie, słuchajcie.